Obecnie mamy rekordowe poziomy inflacji i Narodowy Bank Polski przewidywał, że w przyszłym roku również inflacja będzie dwucyfrowa. Nie żyjemy w próżni, więc ceny nieruchomości nie mogą pozostać obojętne na te wskaźniki. Natomiast ze względu na to, że ograniczył nam się bardzo mocno popyt na mieszkania, ceny nieruchomości powinny być ustabilizowane i do końca przyszłego roku niewiele wzrosnąć. Ewentualnie możemy zaobserwować takie zjawisko, że ceny ofertowe będą wzrastać, natomiast ceny transakcyjne nadal będą w miarę stabilne. Pod koniec przyszłego roku, gdy Narodowy Bank Polski podejmie decyzję o obniżeniu stóp procentowych, możemy zaobserwować wzmożony ruch klientów i w ślad za tym podwyższanie cen nieruchomości. Natomiast jeżeli inflacja w przyszłym roku przebije prognozy N B P i wymknie nam się spod kontroli, ceny nieruchomości mogą znacznie wzrosnąć dużo wcześniej. Polacy uważają, że nieruchomości to jest dla nich jedyna alternatywa, jeżeli chodzi o formę inwestowania i ochronę swojego kapitału. Więc jest to scenariusz może pesymistyczny, aczkolwiek nie można go wykluczyć w planowaniu swojej przyszłości finansowej.